Dzisiaj będziemy robić Passata C C. Dzisiaj będziemy dla klienta montować do Passata C C, którego widzieliście wcześniej, głośnik Excursion S X R w wersji drugiej dwanaście zero cztery, czyli dwie cewki czteroomowe. Będziemy go spinać na tutaj dwa ohmy. Wzmacniacz, który będziemy tutaj używać, dobrą kontrolę ma nad głośnikiem od czterech ohmów do jednego, więc dwa ohmy będzie dobrym wyjściem. Jak widać tutaj na naszym diagramie, dwucewkowy głośnik można podzielić na dwa ohmy. Będziemy go wpinać tutaj w wersji dwuomowej w ten sposób. Zaraz wyciągamy głośnik basowy sześćset watów R M S-ów i montujemy do pięćdziesięciolitrowej skrzyni z bass refleksem. Jak widać, porządne zawieszenie, bardzo duży wychył głośnika, sześćset watów R M S-ów na magnesie neodymowym. Nie, tym razem mamy magnes ferrytowy. Porządny sprzęcik. Waży też swoje. Mamy dwa razy cztery ohmy, dwie cewki, więc musimy sobie jedną cewkę zmostkować, czyli przechodzimy z minusa do minusa i minus podłączamy tutaj i plus do plusa i drugi plus drugiej ceweczki razem, czyli dwie cewki trzeba sobie zmostkować, wtedy wynikowa będzie się dzielić na dwa ohmy. Widzimy plus i minus i musimy teraz połączyć minus z minusem i plus z plusem. I wtedy wpinamy się dwoma przewodami tutaj. I w tym momencie wychodzi nam wynikowa dwa ohmy. Głośnik będziemy podłączać przewodem miedzianym z miedzi beztlenowej O F C o średnicy trzy i pół milimetra kwadrat, więc jak do takiego głośnika, który ma sześćset watów R M S-ów, to jest aż nadto, ale lepiej więcej niż mniej. Przewód jest tak gruby, że nie mieści się <laughs> nawet do ściągaczki izolacji. No niestety. Musimy to zrobić nożykiem. Pamiętajcie, nie wyrzucajcie zużytych głośników do kosza. Trzeba je zrecyklingować.
Jak widać, kabelek złudnie wygląda na aluminiowy, a jest to tylko złudne wrażenie, z tego względu, że jak zobaczymy go w środku, to nie wiem, czy to na filmie można dostrzec, jest taki złotawy, miedziany właśnie kolor, a z zewnątrz wygląda jak linka stalowa. Dlatego mówię złudnie, ze względu na to, że Hollywood robi przewody tak zwane galwanizowane, czyli pokryte warstwą, która zapobiega utlenianiu się przewodu i śniedzieniu z zewnątrz, co ma dodatkowy wpływ na przewodność z czasem, jakby wilgoć złapał na przykład taki głośnik. Teraz będziemy łączyć dwie cewki w szeregu, żeby wyszło nam wynikowo dwa ohmy z dwóch czteroohmowych cewek. Więc łączymy jedną cewkę kablem bezpośrednio z drugą cewką. Plusowy kabel żółty, więc szukamy, który to jest plusowy. Plusowy jest ten. Teoretycznie można byłoby to zrobić na tulejkach, żeby było fachowo, ale tutaj nie powinno być żadnego problemu. Druga sprawa, mamy kabel z miedzi beztlenowej, która dodatkowo jest pokryta galwanicznie. Takie zadanie, gdzie poprowadzić kabel? Czy poprowadzić go tędy, poprowadzić go tędy, a może przepuścić go dołem? Tada! Którędy? Którędy? Myślę, że tędy byłoby najlepiej. By się trochę głośnik obijał. <laughs> Takie zrobić sy. Nie no, puścimy normalnie. No teraz co? Musimy ściągnąć izolację z następnego kabelka, więc delikatnie nacinamy od zewnątrz, uginając go. Tutaj jest plusik i minusik, więc musimy połączyć teraz przewód plusowy do plusa, minus do minusa. Jeśli byśmy mieli e, cewki dwie dwuomowe, dwie cewki dwuomowe, to automatycznie wynikowa nam wyjdzie w takim połączeniu jak teraz jeden ohm. Dynda jak jajco. Nie bawmy się, bo klient już by chciał w weekend majowy tutaj posłuchać basu, a dokładnie to go poczuć. <laughs> Dziewczyna go dobrze nie wymasowała, to sobie zamówił, zamówił sobie tubę i ona będzie go masowała w każdy dzień. Czy ma gorszy, czy ma lepszy, to i tak go będzie masować. A dziewczyna to może powiedzieć, nie, mam dzisiaj gorszy dzień, nie chcę. To nie, to nie, to ja jadę się przejechać. No i jedzie się przejechać. Włącza tutaj sześćset watów w R M S-ach i zaczyna sobie delikatnie masować plecy. Najpierw od zero decybeli, potem jeden, dwa, trzy, sześć, dziesięć więcej, no i w zależności od potrzeb można sobie rozgłośnić.
Byle nie spalić głośnika. Trzeba dobrze wystroić. Do tego głośniczka założymy wzmacniacz o wyższej mocy niż moc znamieniowa tego głośnika. Założymy dziewięćset watów R M S-ów, żeby miał lepszą kontrolę nad samym głośnikiem. No i przyszłościowo możliwe, że się założy coś mocniejszego. Ale weźmiemy dwa i skręcimy razem. Takiego baranka zrobimy, żeby było po cebulacku dobrze skręcone. Siedzi. Tego rozwłosimy. Tego też. Jest nieco krótszy. Włączony. Teraz, żeby nam się ten, żeby nam się ten kabelek nie trzepał, bo wiadomo, tu będzie dosyć duże ciśnienie akustyczne, a jak już dobrze wiemy, to nie głośnością, e, żyjemy przy takich subwooferach, a ciśnieniem akustycznym. E, więc czym większe ciśnienie, tym więcej teoretycznie tego powietrza przylatuje i więcej drga. Właśnie to chcemy, żeby nam drgało. Więc jeśli to nam będzie drgało, to niedobrze, bo to się będzie wszędzie obijać. Więc co zrobimy? E, przypniemy go tutaj trytytką, żeby nam kabel cały nie latał. Z drugiej strony przypniemy drugi kabel, żeby nam się nie wyrwał przypadkiem i nie telepotował w środku. Pierdolić. Tym tego nie róbcie. Mam pomysł. Narodowa polska kryptowaluta.
Cebulion?
Cebulion. A dwanaście zero cztery chodzi o to, że to jest dwucewkowy czteroomowy. Czyli mamy głośnik z dwoma cewkami po cztery ohmy, więc według schematu możemy tą oporność albo przemnożyć, albo podzielić, albo podłączyć bezpośrednio. Czyli jeśli wykorzystamy dwie cewki osobno, to mamy cztery ohmy. Jeśli te cewki połączymy w ten sposób, że prąd idzie z jednej cewki, przechodzi przez nią, wychodzi i wchodzi do drugiej cewki, przechodzi przez cewkę i wychodzi potem na zewnątrz, czyli mamy yy, wpięte jednym przewodem dwa, yy, dwie cewki, wtedy nam się mnoży, więc oporność się zwiększa. Z czterech ohmów robi się osiem. Ale jeśli je połączymy razem szeregowo, dwie cewki, wtedy automatycznie nam się dzieli, czyli zamiast oporność, który ma opór, ciężko przechodzi ten prąd, sto watów, to nagle jak połączymy je razem, to te sto watów rozdzieli się na dwie cewki, tak jakby to powiedzieć. I wtedy te jakby jedna cewka jest obciążona tylko połową tego, czyli pięćdziesięcioma watami. Więc dzięki temu możemy automatycznie zmniejszyć oporność głośnika na dwa ohmy, czyli z czterech dzielimy na dwa i mamy dwa. Jeśli mielibyśmy dwucewkowy głośnik o oporności dwóch ohmów, możemy tą oporność pomnożyć, podzielić lub wykorzystać nominalną. Więc przy dwóch ohmach możemy podzielić na dwa razy szeregowo je łącząc. Wtedy automatycznie dzieli nam się na pół, czyli jedna cewka odciąża tą drugą. Więc robi nam się z dwóch ohmów jeden. Ale jeśli je połączymy jakby liniowo, czyli przechodząc z jednej cewki na drugą cewkę, to automatycznie tak jakbyśmy tą cewkę wydłużali. Więc oporność z dwóch ohmów robi nam się cztery. Więc głośniki dwucewkowe są dobrym wyjściem dla kogoś, kto chce eksperymentować lub ewentualnie upgrade'ować swój wzmacniacz. Dzięki temu możecie wybrać od jednego do czterech lub ośmiu ohmów. W przypadku głośnika dwucewkowego mamy tak naprawdę trzy warianty do wyboru, uzależnione od tego, jak skonfigurujemy dany głośnik. My konfigurujemy naszego Excursiona na dwa ohmy. Z tego względu, że wzmacniacz nasz ma dobrą kontrolę nad głośnikiem od jednego ohma do aż czterech lub ośmiu ohmów. Więc wybraliśmy po środku dwa ohmy, będzie na pewno fajniej grało e, niż cztery ohmy, ale za to musimy więcej mocy w niego wpakować. Zobaczymy później, jak to gra. Mam nadzieję, że nie rozerwie klientowi Passata, bo potem będzie z dwóch części złożony. To będzie typowe paseratti, ale to C C, to będzie samo C zostanie, będzie Passat C. Nie ma to jak szczelinowy bass reflex. Przy takiej średnicy to myślę, że będzie git. Nie trzeba będzie go dobrze stroić długością bass refleksu, bo w przypadku bass refleksu okrągłego stroi się długością tunelu dodanego, do danej częstotliwości, na której ma rezonować taki głośnik. Żeby nam nie przeszkadzało, tylko żeby nam wspomagało. Proszę bardzo. Pany, wychodzę.